Kurde, już krew. A ja was dzisiaj załatwię, komary. Ja was dzisiaj załatwię. Dzisiaj nie wiecie, z kim zadzieracie. To będzie ochrona. 100%. Kurde, co to jest? Dawaj tym. O, teraz to tak. Siemano, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj wymienimy sobie olej w Volkswagenie. Przy okazji zrobimy też płukaneczkę. Wziąłem najtańszy motor flush. Flash, engine flash. Flush. Dobrze, flush. Oczywiście filterek też wymienimy. Taki. I jeszcze przy okazji wziąłem taką uszczeleczkę do odkorka wlewu oleju, bo tam się rozwala już ta uszczelka, się zaczyna się po prostu rozkłada już tam. No i jeszcze przy okazji, wszystko przy okazji, wziąłem sobie taką podkładeczkę, nie wiem, czy tam jest pod korkiem spustowym podkładeczka, ale wziąłem na wszelki wypadek, niech jest, jak coś to po prostu ją wymienimy. I co? Zabieramy się do roboty. Ej, faktycznie te komary już nie gryzą. Także zmienimy sobie olej mineralny na półsyntetyczny. Zobaczymy, czy coś się stanie. Miejmy nadzieję, że nie. Nie poleca się generalnie takich wymian, z tego co słyszałem, ale niektórzy piszą, że to mit. Mam nadzieję, że tak. Ale myślę, że po tej płukaneczce nic się tam nie stanie takiego. Zobaczymy. Dobra, to zaczynamy, co będziemy tutaj. Tylko muszę jeszcze ten mały statyw przynieść, bo nic nie będzie widać pod tym samochodem. Najpierw sobie oczywiście zrobimy płukaneczkę. Płukaneczka będzie trwała 15 minut. Tam niby piszą na etykiecie 5 minut, ale w karcie produktu jest 10-15, więc tyle zrobimy. Zrobię 15, tak na wszelki wypadek. Myślę, że będzie dobrze, no. Co tam się może stać? <laughs> Najwyżej się silnik zatrze. Nie, no nic się nie stanie, spoko. I co? Otwieramy machę. Hops, hops, hops. I dobra. Pokażę wam, jak tutaj to wygląda. Pod korkiem. Tutaj jak widać już przeciekało, ta uszczelka tutaj już jak widzicie ją zjada, tu się zaczyna robić taka. Tutaj tak to wygląda, ja w tamtym roku czyściłem tą pokrywę zaworów, więc myślę, że tu się nic nie stanie. Tutaj to będzie trzeba oczywiście później wyczyścić. No masło jest jak masło, no. Będziemy to zaraz wlewać. Tak patrzę, kurde, trochę tego jest, no ale ostatnio też było. Takie masełko. Fajne, nie? Wlewamy. Nie wiem, czy to trzeba wstrząsnąć, czy nie. Dobra. Otwieramy to. Hops.
Powiem wam, pachnie jak jakiś rozpuszczalnik. No. Jakiś rozpuszczalnik, ale nie na pewno jak, na pewno nie jak nafta. Dobra, i co? Wlewamy sobie to do korka. Oczywiście olej jest na fulla uzupełniony i do dna. I teraz idziemy sobie do samochodu. Odpalamy go na 15 minut i patrzymy, co się dzieje. Ciekawe, czy się kontrolka oleju zaświeci. Że małe ciśnienie. I cyk, nastawię sobie od razu 15 minut, żeby nie przedobrzyć. Ty kurde, ale nawet nie słychać zaworów, kurde. <laughs> Panie, już są efekty. Już są efekty. A, już słychać. 15 minut. I niech sobie leci to. My sobie za ten czas naszykujemy podjazd. I dobra, mamy koniec czasu. Wjeżdżam tutaj na dół, znaczy na górę. I zlewamy olej. I dobra, powiem wam gotowe. Powiem wam, że troszkę się świeciła jednak kontrolka ciśnienia oleju, ale to jest chyba normalne, bo jednak troszkę rozrzedziliśmy ten olej. On już wcześniej troszkę się palił. Więc podejrzewam, że tam kurde trochę rozrzedził się przez jakąś wodę ten olej albo przez coś. Więc dobrze, że zauważyłem. Zobaczmy, jak to wygląda na bagnecie. Znaczy na bagnecie, na wskaźniku. Na miarce oleju. No, widać, że taki trochę rzadszy jest jakby. No ale cóż, płukanka jest ładna. No i co, tutaj teraz taki protip. Weźmy sobie taką starą, taki stary baniuszek. I tutaj sobie zaraz wyżłobimy z tego pojemniczek na olej. Jeszcze kawałeczek. I mamy fajny baniuszek na olej. Z rączką jeszcze, kurde. No i co? Jesteśmy sobie pod samochodem. <laughs> Nie wiem, jak to mocno poleci. Jeszcze nie stosowałem takiej płukaneczki.
Chyba trzynastka tu jest. Tak, trzynastka, człowieku. Ale tu jest chyba taka podkładeczka, więc chyba dobrze, że wziąłem. Tu jest, nie wiem, z 15, 16, kurde. Człowieku, jest chyba z 18 albo 19. Człowiek już taki pewny, trzynastkę wziął. A tu nie tak prosto. Ta folia się przykrzywiła. Trzeba było ją takerem przywalić. Uważaj, bo tu tłumik cały gorący. Miejmy nadzieję, że wszystko od razu poleci do pojemniczka. Ale nadzieję to sobie mogę mieć. To sobie już tu tak podłożymy. Mam nadzieję, że to starczy, kurde. Chyba z 5 litrów. Nie, nie no, tutaj 3 litry wchodzą, człowieku. No i kto to tak znowu? Czekaj, w prawo. Dobrze. Ta, człowieku. Znowu ktoś tak dowalił. Się nie da odkręcić. Kurwa, no co za ludzie. Co za ludzie. No człowieku. No, znowu się zaczyna. Wiedziałem, że tak łatwo nie pójdzie. O, jest, poszło. Świetnie. Ale nie, słabo, tylko siły nie mam, kurde. Siły nie masz po prostu, a nie jakiś ćwok dokręcił. Jak zwykle na wszystkich winę zwalać, ale nie na siebie. Się oparzę pewnie w pizdu, bo jest gorąco jeszcze. Kurwa, emocje jak na grzybobraniu. O, cyk. Trochę poleciało, ale na szczęście większość, kurwa, już nieszczęście jest. Poleciało na kostkę, no ale trudno. Teraz to trzeba jakoś wpieprzyć tutaj. Dobra. Tak. Idziemy po jakąś szmatę szybko. Kurwa, twoja mać. Zupa, panie, zupa. A w sumie kostka i tak będzie myta tam w sumie wywalone w to. Aby tylko się za bardzo nie przedostało dalej. Tu niech se kapie dalej, ale fajnie olej wyleciał. Przynajmniej się tak nie ciągnął, dlatego tak trochę poleciało krzywo. Nie byłem przygotowany na taki obrót sytuacji. Ale jest okej, kurde. I tak fajnie wszystko zleciało. Jest samochód tak pochylony, więc na pewno wszystko zleci. Koreczek. Wymienimy sobie tą podkładeczkę. Da się wymienić w ogóle?
Na razie sobie to przykręcimy, a za chwilę jeszcze filtr trzeba odkręcić.
Wyjeżdżamy z platformą.
I dobra, teraz
Odkręcimy sobie filterek.
Teraz co? Odkręcimy sobie filterek. Tutaj nie muszę się bawić w żadne klucze do filtrów, bo po prostu jest na zwykły. 32 nie pasuje, więc prawdopodobnie 30 albo 27. 30. Nowy filtr tak samo kupiłem na taki klucz, więc przy odkręcaniu nie będzie trzeba się męczyć, a przy dokręcaniu i tak się dokręca rękami, więc o tyle dobrze. Przedłużka tu się przyda. I po prostu bierzemy sobie taki
zestawik i bierzemy filterek i odkręcamy.
Dobra. Może coś jeszcze... O, ty człowiek.
Kurde, twoja mać. Co ci tak z rąk wszystko leci dzisiaj?
Dobrze, że kostka będzie myta, bo już wygląda jak...
Co? To sobie wylejemy z powrotem cały ten olej z filtra do środka.
Kurde, wszystko dzisiaj z rąk leci. Normalnie niemożliwe. To jeszcze sobie spuszczę tam resztkę i do Was wracam. Jak tam jeszcze coś zostało.
Jeszcze tam coś trochę zleciało, nawet sporo. No i co, udało mi się nie narozlewać więcej.
Chyba że jest jakiś sposób, o którym nie wiem. Ale wydaje mi się to technicznie niemożliwe. Powiem wam, i tak nie jest dobra ta podkładka, którą kupiłem, bo jest jakaś mniejsza. Więc prawdopodobnie ta tutaj musi zostać. Nie wymienia jej się pewnie. Zresztą wiecie, jak to jest. Człowiek nagrywa, to nie myśli, bo myśli o nagrywaniu, żeby wszystko było fajnie widać. To później są takie niestety sytuacje. Ale nie, sytuacja opanowana. Na szczęście. Tu tak sobie na razie. Tak, tutaj sobie wyczyścimy. Kostka do mycia, człowiek. Tutaj sobie już zakręcimy odpowiednią siłą. Kurde, znowu wziąłem 13, niemożliwe. 16. O, nie ma co przesadzać, kurde. Zawali, kurde, i gwint urwany. Już dzisiaj mieliśmy wystarczająco pecha.
Dobra, troszkę sobie tutaj wyczyścimy miejsce pod filterek. Wyczyścimy troszkę szmatką, sobie przejedziemy.
Teraz co? Nowy filterek. Oczywiście też sobie zamówiłem taki z kluczem, żeby nie bawić się tam w jakieś klucze do filtrów, tylko tak po prostu i tyle. Powiem wam, ten jest cięższy. A czy brudniejszy, to pewnie też. Przesmarujemy sobie uszczelkę, żeby nam fajnie się dokręciło. Gdzie to się otwiera? Pokażę wam cyk. Tutaj sobie ładnie uszczeleczkę, żeby nam to... Ja nie zalewam filtra, więc jak ktoś chce, to może, ja nie robię tego. Dobra, i dokręcamy sobie ręką. Tylko ręką, dwoma rękami, ale mocno. Dobra. Siedzi. Siedzi. O człowieku. Na pewno się nie odkręci. Dobra. No i co? Będziemy sobie zalewać olej. Ale najpierw co zrobimy jeszcze? To trzeba wyczyścić z tego. Tu też trzeba to wyczyścić. I co jeszcze trzeba wyczyścić? Bagnet, znaczy wskaźnik. Dobra. Sobie na razie tutaj i tak tą uszczelkę wymieniamy tutaj. Więc ja to tak sobie z grubsza tylko na razie wyczyszczę. To wymienimy sobie uszczeleczkę, ona tutaj gdzieś jakoś tak siedzi. Mam nadzieję, że ją się da. Chyba się da. Da się, człowieku, tylko muszę się podważyć. Hops. Ona już, jak widzicie, ją już przeżarło. Tutaj. O. Ona się już rozkładała powoli. Także ta jest trochę inna, bo ma takie wypustki, ale chyba powinna pasować też, bo ona była zamawiana. Hops, hops, hops. I jak widać, fajnie pasuje. Ona tu ma tylko uszczelniać, bo to uszczelka. <laughs> Także tyle. A jeszcze sobie je porównam, bo ta jest taka jakaś trochę mniejsza. Ale już nie będę się to też bawił, tylko tak. No jest trochę mniejsza, no ale zobaczymy, może będzie uszczelniać. Dobra. I teraz tak, żeby zobaczyć później, czy nam to uszczelni.
To sobie tutaj ten... Tu sobie to wyczyszczę. Z tego oleju. Najpierw powinienem w sumie... A nie, dobrze robię. Dobrze robię. I dobra, to mamy wyczyszczone. Teraz wlejemy sobie olej. Tutaj wchodzi koło 3 litrów. Ale najpierw sobie tak wlejemy 2,5. Czyli tak byśmy musieli. Tu mamy 5. Teraz nie rozlej. Sprawdzimy, czy nam się coś już pojawiło. Nie chcę przedobrzyć. Miarkę trzeba wyczyścić. O, człowieku, jeszcze może lać. Już widać na miarce, ale minimalnie. Ile mamy? 3,5. Tak do 3 na razie. Ciekawe, ile wyleciało. Tu chyba jest 3,2. Zobaczymy, ile wejdzie. Ale większość raczej wyleciało. O, tu już jest prawie na minimum. Czyli byśmy musieli ten... Kurde, tu wejdzie więcej niż producent przewidział. A, bo jeszcze on stoi na nierównym. Dobra, to jak już mamy minimum. Dobra, jeszcze pół litra mu wlejemy i zjedziemy sobie, żeby sprawdzić olej. Zjedźmy sobie. Może zawory się uspokoją po tym oleju. Pół litra wlejemy. Nie, teraz mamy 2,5. 2,5 jest, to jeszcze teraz pół do... Chyba nie wszystko jednak, ale prawie wszystko. Z 2,5. No to około 3, może tam 200 zostało, także niedużo. Trochę zostawię jednak, żeby na maksa mu nie będę lał. Jeszcze tak kawałeczek mu wleję, ale na maksa nie leję. Jakby tak ciszej chodził, kurde. Czy nie? Mi się wydaje, jakby tak ciszej chodził. Tutaj mam jeszcze taki baniaczek, tutaj przelejemy sobie na razie ten olej, żeby stał w takim baniaku. I sprawdzimy sobie po prostu, czy są jakieś opiłki metalu. Oby nie, ale różnie może być. Dobra, weźmiemy sobie, przelejemy. Już wziąłem tu szmatki, żeby już losu nie kusić. Tu sobie już odkręcimy powoli. Tak. Cyk.
Hops i lejemy. Kurde, elegancko. Mam nadzieję, że to się już całe zmieści. Nie 4 litry. A mamy tu miarkę.
Powiem wam, chyba opiłków nie ma. Jeszcze telefonem sobie poświecę, ale nie wydaje mi się. To zdrowy silnik, kurde. Ja nie widzę, żeby coś tu się błyszczało. Tak. Jakoś ewidentnie. No jakiś syf jest, no ale opiłki chyba nie. Chociaż nie wiem, co to jest tutaj.
Co za piach. Skąd tu się piach wziął? Ale chyba jako tako żadnych opiłków, przynajmniej w dużej ilości nie ma.
Nie ma lipy. Dobra. Kurde, cały telefon oleju. Dobra, także co? Olej wymieniony, wszystko jest ok. Opiłków przynajmniej nie widziałem. Opiłków przynajmniej nie widziałem, także uznajemy, że nie ma. I co? Wymieniliśmy, jest nowy filtr, przepłukaliśmy, uszczelka wymieniona. Żyć nie umierać, kurde. Dobra. Dolałem tak do połowy mniej więcej, żeby było jeszcze na miarce i tyle. Nie będę tam na razie więcej dolewał. Zobaczymy, ile oleju bierze na 10W40 i dobra. Także co? Wszystko zrobione. Do następnego filmu. Mam nadzieję, że się podobało. I dobra. Także co? Do następnego filmu. Na razie. Cześć. Kurde, teraz weź to wszystko posprzątaj. Teraz myjka wiedzie i koniec. Jeszcze tylko tłumik został. To będzie robota. Ej, normalnie się samochód wyciszył. Nie wiem na ile, ale się wyciszył, kurde. Nie słychać już tak tych popychaczy. Wcześniej to było masakrycznie słychać, jak on tam walił. Teraz mu przygazuje. To chwilę słychać, ale teraz już nie słychać, kurde. Nie wiem, na ile to starczy, czy to jest powód, że jest trochę rzadszy ten olej, czy to jest powód, że jest świeży, czy może ta płukanka coś zrobiła, nie wiem. Ale jest wyczuwalnie cichszy samochód. Wyczuwalnie jest cichszy. Oczywiście nie pali się kontrolka ciśnienia oleju, bo wcześniej się paliła czasem. Na zagrzanym silniku już. Więc prawdopodobnie coś było z tym olejem nie tak. No ale teraz jest cichutko. To jeszcze tłumik zrobić, bo słychać tłumik tutaj. O, słychać, słychać.
I jeszcze ten silniczek krokowy sprawdzić, bo faktycznie, jak widzicie, spadają mu obroty. To trzeba sprawdzić i kurde luks będzie, no.